Checkers i witam was znowu w Haxballu. Jest ze mną dzisiaj znowu
Fantom, Mix.
Mów ciszej.
Dobra, spoko.
Dobrze, a więc to wszystko na dzisiejszy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie najlepiej w górę. Nie no, to był żart.
Nie.
To był żart. Jeszcze raz, lecimy kolejny mecz.
A tak.
Ty myślałeś, że odcinek będzie mieć 2 sekundy, nie?
Nie.
O, siła!
Jest.
Troszkę potrenowałem od ostatniego czasu, ale i tak, jak wiem, to Fantom ze mną wygra. Bo ma cheaty.
No, czy jak Karolinka.
Kto to?
Nie wiem.
Cheaty na IQ.
O.
Gin. Jezu, już mi się z Pokemonami myli.
O.
Nie, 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 nie.
Następny odcinek może nakręcimy z jakiejś innej gry, z innej gry.
Może z Margonem.
No może z Margo. Ponieważ ja na moim kanale nakręciłem, to będzie drugi odcinek już
Haxballa.
Haxballa. No to trzeci odcinek, tak, no czwarty ogółem odcinkowy, no to będzie następnej gry, na przykład Margo.
Brakuje mi tej mojej postaci.
I ten, zajebali mi konto z 31 levelem.
Hello, Zachak. I ma straszne szumy.
Wiem.
Podanie.
Czekaj, jak to się nazywało? Piłka parzy. Piłka parzy. <clears throat>
A jak weszłem na jakiś tam serwer niedawno, to słuchaj, oni mieli normalnie jak mieli te swoje kółeczka, nie?
No.
To na przykład mieli tam napisane LOL, albo
No wiem, takie napisy, nie? W środku. Też nie wiem jak to się robi.
no, albo jakieś tam Król, znaczy KR, nie?
Nie.
Albo na przykład, no różne takie mieli.
XD, jakieś buźki,
No.
jakieś inne numerki. Więc na przykład jak będziecie wiedzieć, jak w Haxballu zrobić jakąś minkę w środku tego kółeczka, co nie?
To weź, to napiszcie.
Proszę w komentarzach.
Prosimy.
Ja mogę mieć numery, co nie? Ale ciekawy jestem, jak to się robi.
No, trochę się podszkoliłem, ale i tak przegrywam. A i teraz tak. Od 24 do... Teraz nie pamiętam, ale czekaj. 24, czyli od 24 czerwca do 4...
Sierpnia?
Tak, do 4 sierpnia żaden film niestety się nie pojawi, bo jadę na wakacje. Wyjeżdżam z Gdyni. Jadę w góry.
Tak?
No.
W góry?
No.
Tak to będzie ta sama bramka? Jednak nie. Bo znowu jedna poprzeczka, druga poprzeczka, co?
A ty gdzieś jedziesz? A ty gdzieś jedziesz?
Tak.
Od którego do którego?
Ja dopiero 18 sierpnia.
No, ale gdzie jedziesz?
Nad morzem.
Mieszkasz nad morzem i jedziesz nad morze.
Nie mieszkam nad morzem. Co ci tak mówi?
Ostatnio mówiłeś, że mieszkasz nad morzem.
Ty tak mówiłeś.
No bo ja mieszkam.
Tak? <laughs> Na pewno?
Cicho, oni nas nie mogą wystalkować! Te wszystkie karaczany. Ostatnio widziałem Gimpera na karaczanach.
Tak.
I tam coś takiego. Twarz Gimpera i taki wąs Hitlera.
A na przykład, <laughs> no. Jak na przykład będziecie mieli jakieś fajne serwery na Haxballu, wysyłajcie w komentarzach na przykład
Ale hello, Daniel!
co?
Haxball przez oni nie tworzą serwerów na zawsze, tylko na parę rozgrywek. Tak samo my na odcinek tworzymy, czyli na powiedzmy pół godziny.
Nie? Ale zleczyło mi piłkę.
No.
U mnie na rozgrzewce, słuchaj, jak sobie tak przed nagraniem graliśmy, to było coś takiego. Piłka była u mnie praktycznie na tej linii, u mnie na bramce.
No.
Miałem laga i była praktycznie na twojej stronie. Praktycznie przy samej bramce. To co, zagramy jeszcze jedną rundkę?
Tak. No, jedna minuta. Tak, jak cię zjadę w jedną minutę.
Ustawiłem, że ten jest ten 15 punktów.
15 goli?
Tak.
Tak.
Nie!
To wejdź w piłkę, a nie nie. Haxball, ja wolę stać na bramce niż tyle. Gol.
Siła! Twoje nerki urządzają sobie berki.
Ale fajnie.
Taki rym mi się teraz do głowy nasunął. Minie czas, zanim wbijesz te 5 punktów.
Nie. Ale może. No nie.
Uuuu!
<laughs> Jak nie trafi. Nie tak.
Ha!
I gol, i gol. No, jak nie mogę tu trafić?
A więc to wszystko dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Ze mną dzisiaj był
To ja edytuję. Fantom.
Mix.
Ja mam tego mix. Fantom był zajęty.
To no tak jak u mnie, Checkers. Musiałem dopisać Max, bo samo Checkers było zajęte. Nara.
No. Nara.
Tum, pum.